Posłuchajcie TikTokowej mecenaski na kanale Mecenas od Biznesu, żebyście, kochani, zrozumieli i ci niekochani też, przede wszystkim do nich, bo to ja nie wiem w ogóle, co ich jeszcze trzyma w walce z normalnością, z lipem. Nie wiem, nie, nie wiem po co oni to robią w ogóle. No część z nich siedzi za granicą, więc mogą sobie na to pozwolić. Posłuchajcie, jaka nas przyszłość czeka w państwie prowadzonym przez partie telewizyjne, przez partie, przez ugrupowania pana Kołodziejczaka, bo Kołodziejczak, powtarzam, na wojnę nie idzie, do wojska nie idzie.
Już się tak łatwo z wojska nie wywiniesz, a to wszystko za sprawą nowelizacji ustawy o obronie ojczyzny. Ci, którzy mieli do tej pory kategorię E lub D, to na podstawie jeszcze obowiązujących przepisów tej kategorii nie da się zmienić. Natomiast na kolejnym posiedzeniu Sejmu prawdopodobnie zostaną przyjęte takie zmiany, które pozwolą na zmianę tej kategorii, co pozwoli osobie, która do tej pory nie była zdolna do służby wojskowej, na taką, którą będzie można wcielić do armii. A i mówimy o takiej zmianie kategorii, na przykład z D na A, czyli całkowicie zdolny do służby wojskowej. Inne zmiany, które pojawiły się w nowelizacji tej ustawy, przewidują na przykład szybszą ścieżkę awansu w szeregach wojska.
Ja mam tu też ciekawostkę dla pani mecenas, bo wiem, jakie na pewno będzie jeszcze przyszlejsze prawo. Pani też pójdzie na wojnę, pani mecenas. A to nie jest taka ciekawostka. A chłopaki zmienią wam z D czy z E na A. Proszę państwa, oni przygotowują kraj do wojny pod każdym aspektem. W gminach, w powiatach, na szczeblach ministerialnych. Wszystko przygotowują do wojny. Cały kraj i prawo jest przygotowywane do wojny. I wszystkie partie telewizyjne będą parły do wojny. Oczywiście elektorat swój zostawią na lodzie, bo sami nie będą podlegali. Proszę państwa, to nie jest prawo. To jest zorganizowany spisek. To tylko formalnie będzie prawo, tak? No, zgodnie z prawem. Proszę państwa, to co na Ukrainie, na Ukrainie trwa teraz poligon doświadczalny. To jest test dopiero. Tam się ludzi chorych z orzeczeniami lekarskimi, z kategoriami pod rentę, tam się wciela do armii i wysyła na rzeź. Tam jest poligon. I żeby uniknąć gniewu ludzkiego, bo proszę państwa, kiedyś ktoś im może wytoczyć proces, <clears throat> zrobić krzywdę, nie wiem, czy się tego obawiają, ale desperatów może być po wojnie dużo, którym yy, stres pola walki podpowie dziwne rozwiązania. E, więc e, im się wydaje, że jak oni napiszą w prawie, że można nas zabić, tak? To to jest prawo i zgodnie z prawem postępują. Nie, proszę Państwa, to nie jest zgodnie z prawem. To jest sprzeczne z zasadami, które kierują prawem. Nie można na chama przepychać przepisów, które są wbrew ludzkości. Nie można. Ewidentnie przygotowują nas do wojny.